Elo, elo, jestem kuzynem Hudsona. Nagrywamy antypranka na Hudsonie. On o niczym nie wie. Kupimy mu skin do Jackie. Właśnie w tym momencie odbieramy punkty mocy. Dobra, punkty mocy do Jackie odebrane. Piperki mu nie kupimy, bo nie mamy tyle gemów. No i kupujemy. Antyprank na kuzynie. Kupujemy mu Jackie budowlaniec. Dobra, strzelimy teraz jedną gierkę Jackie i go zawołam. Zawołam go, że powiemy, co się zmieniło. No, jakby to jestem kuzynem, nie? Hudsona. Gdyby ktoś nie wiedział. No, nagrywałem z nim wczoraj odcinek, czy tam przedwczoraj. No i zobaczymy, czy może się ucieszy na tego antypranka. Mam nadzieję, że się ucieszy, ale też mam nadzieję, że nie będzie na mnie zły. Łe, ludzie, zagrałem szelką. Nie zmieniłem na Jackie. Bardzo was przepraszam. Zaraz zagramy szelką. Coś mi internet ścina, sorry, sorry. Dobra, może jakoś to ogarnę ścinki, sorry za ścinki, ale taki tu internet jest. Nic na to nie poradzimy. Kiepski odcinek. Antyprank nie wyszedł zbytnio, bo internet się zacina. No i co teraz ludzie zrobimy, co? No i przegraliśmy. Teraz zmieniamy na Jackie. No i antyprank na kuzynie będzie. Teraz miejmy nadzieję, że nie będzie nam ścinało. Nowość, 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 gadżet. Nie wiem, czemu kuzyn nie zobaczył, ale nowość. Uwaga, uwaga, Jackie. Jack. No i strzelamy jedną gierkę. No miejmy nadzieję. Obiecuję wam, musimy tak długo grać, aż będzie plus 10. No, no nie, no znowu internet nam się zacina, no nie gadajcie ludzie. Ludzie, nie gadajcie, że internet nam się znowu będzie zacinał. No czyż to nie może być, nie może to być prawda. No i ludzie, patrzcie, co się dzieje. Zaraz nas pokona. Szybko, trzeba ją przyciągnąć tem. Oj, sorry, ja ją... Łe, ludzie, przepraszam. Jakby to ja dobrze gram, nie? Tylko internet mi się zacina.
Internet mi się zacina, no. Co mamy teraz zrobić? Dobra, strzelamy ostatnią gierkę. Miejmy nadzieję, że nie będzie nam się ścinało. I zawołamy kuzyna. Zobaczymy reakcję na Anka. No i znowu się zacina. Ludzie, co się z tym dzieje? Ludzie, co się dzieje? Ludzie. No ludzie, zaraz może ten jakiegoś dorosłego zawołamy, żeby nam pomógł z internetem. No bo kuzyna nie zawołam. No bo to antyprank nie będzie nieudany, no. Trzeba kogoś innego zawołać. Tu właśnie wołam. Wuja! Chodź naprawić internet! Dobra. Przychodzi.
Dobra, dobra, to już jestem.
Przyszedł.
Dobra, to...
Przyszedł. I naprawię.
Dobra, to ja podłączę, to coś tam nagrywaj. Ty sobie nagrywaj, ja ci...
O.
Czekaj, czekaj.
Wuja przyszedł. Miejmy nadzieję, że naprawi internet. Jak będzie to nudne.
To nie, no, nie da się, wiesz.
Jak będzie to nudne.
Ja nie umiem. No to może Hubert, może, ale ja nie umiem, ja nie umiem.
Jak będzie to... Huberta nie wołaj, bo nagrywamy antypranka.
Aha, dobra.
Oj, ludzie, sorry. Dobra. Wołamy Hudsona. Hudson!
Co ty, co?
Hudson!
Co? Co? Co robiłeś?
Hudson! Zobacz, Hudson, gemy ci zniknęły. Co się stało?
No bo ty dziaki mi kupiłeś.
No antypranka nagrałem na tobie. Cieszysz?
No jak na ci... A ten, ja to chciałem zrobić na odcinku.
No ale ja nagrywam odcinek.
To zaraz macie pomalować na złodzieja. Naprawdę, to gemy, ja chciałem to kupić sam. Ale ty jesteś.
Nie podoba ci się
No ale fajny. No fajny ten był prank. No ale ten. Oj, co to się włączyło?
Oj, coś się stało.
Usuń pilki. Ej, co to?
Oj, bardzo przepraszamy, ale jakieś...
Co to się dzieje? Ale to...
Coś się właśnie z tym internetem u nas dzieje, nie wiemy, o co chodzi.
No, a więc papa, no ale fajnie, że kupił mi ten Jackie.
Dobra. Papa, dzisiaj taki krótki, sorry za krótki odcinek. Nara ludzie, nara!
Ale jest bardzo długi.